Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja dzisiaj nie śpię od 5:40. Mamba mentality, Mamba mentality. Wstałem jak Kobe Bryant, byłem na treningu. Nie no, serio nie śpię od 5:40. Serio akurat. Co robiłem? Kurczę, codziennie mam tak, że koło tak 21, 22, 21, 22 mi tak wypina korka, że budzimy się z Agatą, jest piąta, szósta rano. Wstałem dzisiaj o 5:30. Leciał jeszcze mecz Lakersów z Filadelfią. Obejrzałem końcówkę Lakers z Filadelfią. I w sumie popatrzyłem już na zegarek, patrzę, jest 6:30, mówię, bez sensu jest mi spać na godzinę, dwie, bo musiałem wstać, zawieźć auto, żeby mi wymienili opony na zimowe, bo w tym roku to DZINOLD to zaskoczył zimę, a nie zima Dzinolda. I co, wstałem, wysrałem się, poszedłem wziąć sobie prysznic, wziąłem sobie prysznic, wsiadłem do auta, pojechałem, akurat i tak jeszcze była kolejka na 6 aut w sumie. Pojechałem, poczekałem godzinę, wymienili mi opony i wróciłem. DZINOLD, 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 witam serdecznie mojego idola, mistrza, najlepszego streamera, kup mi suba. No i Adixo za takie przywitanie jak najbardziej. O, właśnie, widzowie, dostaliśmy nagrodę, bo to nie ja dostałem nagrodę, tylko my dostaliśmy, widzowie, nagrodę od Twitch. Ciężka nawet. Dostaliśmy, widzowie, nagrodę od Twitch. Wytyfy. Oczywiście ta nagroda będzie na giveawaya, bo to nie dla mnie, tylko dla was. I jest napisane tak. Congratulations on 5 million hours watched. Blood Purple represents passion, dedication and community, czyli was. Today we celebrate the passion and dedication you have put into reaching this moment, as well as the passion and dedication of the community you have built along the way. To o was. 5 million hours watched is quite simple and ridiculous massive achievement. Thank you for your showing all of us what it means to truly be well played. Your friends at Twitch. I to jest dla was, widzowie. To jest dla was. O, tu jeszcze takie jest. Twitch. A serio, chyba serio to dam na giveawaya. Wyślę to któremuś widzowi, na chuj mi to. Ja nie lubię kolekcjonować takich rzeczy. Wow. A jakie to ciężkie jest.
Dziękuję, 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 dziękuję widzowie. Bez was oczywiście byśmy tego nie osiągnęli. Bardzo serdecznie dziękuję. Ej, naprawdę to jest ciężkie, kurwa. To waży? Szczerze? Z 5 kilo. I nie zieje, to jest naprawdę ciężkie. Jakby komuś w tym w łeb zajebał, to trup na miejscu. Nie jest ci wstyd za ofermę brata twojego, co odwala w RP? Widzowie, ja już nie mam do niego słów, nie? Ostatnio jechaliśmy do Warszawy, ja jedyne, o czym słuchałem, to o tym, że on jest zakochany, kurwa, w tej. Jak on się nazywa? W Larze, w Larze, w Larze. Cały czas o Larze gadał. A co on robi?
Ej, rozpierdala auta w Warszawie.
Ludziom?
Ta.
No to przecież jak go kurwa zaraz łapią.
Natnie się zaraz na jakiegoś kurwa.
Chłopaki kurwa z Legii, to przecież go.
Dzięki.
Co oni robią? Czego oni komuś po aucie chodzą?
A to jest w Polsce? To jest w Warszawie?
Ta.
Tak.
I kurwa Ukraińcy ryja wydzierają. Powinni go w pizdę przeładować normalnie.
I te kurwa debile kurwa z nim.
Dobrze, że jutro oddział Bungee jedzie do Warszawy.
No.
Mamy swoich żołnierzy.
Czekam, aż go złapie bojówka Legii Warszawa.
Ja bym mu kurwa dał po wydzieranie ryja, nie? Pała zimna woda, kurwa gaz pieprzowy. I teleskop, kurwa, po kolanach. Typ, kurwa, rejestrację wyrwał i trzyma rejestrację w ręce. Debil jebany. Ale czemu on to robi? Bo jest niedojebany i nie szanuje, kurwa, rzeczy innych, kurwa. Ludziom po aucie jakimś skakali. Poszli, kurwa.
Pozdro.
A, powiedział, słyszeliście?
Ty. Gratulacje, kolego.
Te samochody były twoje? On powiedział oczywiście.
GZ.
Słyszeliście? Powiedział tak na koniec. Zmienia? No, że jak to było jego auto, no to to było jego auto. No, przynajmniej tyle, że komuś nie uszkodzili auto. Słyszałeś, Bandura? Nie wiem, czy widziałeś tego streama na koniec.
To.
On powiedział ten, że na koniec się zapytał go, to były twoje samochody?
Widziałem, no.
On powiedział oczywiście, oczywiście. To po chuj prowokuje? No o to chodzi, nie?
O to chodzi, żeby każdy z nas się zagotował, kurwa, i o nim gadali. I teraz szoty będą i tak dalej, i mu clout robią, czy zły, czy dobry.
Już, ale jeśli to był jego pojazd, no to chuj z tym, nie? Bo to jego pojazd. Jeśli on zainwestował, powiedzmy, w streama i w rozgłos i se kupił auto za, nie wiem, tam, no nieważne za ile i se go rozjebał, no to nic mu nie zrobił, bo to jego auto.
No ta, ale wiesz, kurwa. Zobacz, my oglądaliśmy i byliśmy zagotowani, ja na przykład byłem. I gdybyś mi nie powiedział, to teraz... Czy ja podejrzewałem, że to jest jego, ale wyobraź sobie, jak ktoś kurwa zareaguje, go rozjebie za to na przykład, nie?
No i dobrze.
No tak.
Hej Sigma. Dziwne pytanie, gdy kupowałeś skiny do CS-a, co nie chciałeś, by były w jednym kolorze, by do siebie pasowały? Ja nie kupowałem skinów. Ja sobie gram skinami, które mi się po prostu podobają. Nie lubię robić jakichś setów. On tam jednego samochodu nie rozjebał, tylko dwa. Po pierwszym skakali i szybę wybili wgnięcie jad, po drugim debil cegłówką rzuciła, ci pomagali. Ale on się zapytał, ten ochroniarz się zapytał na koniec filmu, streama. Zapytał się, mówi, to były twoje samochody? I on powiedział, tak, tak.
Skąd ty kurwa znasz ukraiński?
Po polsku się zapytał, po polsku się ochroniarz go zapytał.
Dosłownie 2 sekundy przed skończeniem. A po rusku by było, że to twoje samochody byli. Ej, a widzowie, a słyszeliście o tym, że w ostatnim losowaniu Totolotto padło 11 szóstek? I ci, co wygrali szóstkę, wygrali po 220 koła. Lekko bym się wkurwił, jakbym trafił szóstkę.
Riget, Riget.
Wyobraź sobie, stary, że trafiasz szóstkę, nie? No jak słyszysz szóstka w lotka, to od razu masz miliony, nie?
I wygrasz 200 koła, a za to nic nie kupisz.
A ktoś wygrał... <laughs> A ktoś wygrał 200 koła, za które w mniejszym mieście kupisz może mieszkanie z 40 metrów kwadratowych.
Gdzie kurwa? Chyba na wsi kurwa. Gdzie za 200 koła...
No ale w mniejszym mieście.
Nie,
Nie, w mniejszym mieście 10, 7 koła mieszkańców kupisz.
O!
No. W mniejszym mieście mówię. Nie w Poznaniu.
Już...
Nie no, już w Tarnobrzegu u nas przecież to jest kurwa 50 tysięcy miasta, jest metr po 8 tysięcy. Nie, nie po 8, chyba przesadziłem, po 6 chyba.
nie, więcej, z 8 już będzie.
Ta? No to...
No, z 7 na pewno jest.
Ale wykończone, nie surowe. Czy surowe?
Rowe.
Surowe?
No.
Pierdolisz, to w Poznaniu za surowe masz za 10-11.
No. No tak, ale wiesz, to na górce to się zjeżdża nad Wisłę. To zrobili tam przecież i tam płacisz za widok, a kurwa pękają ci ściany, bo się ta górka, wiesz, osuwa.
A, to tam wiem, tam wiem. W Rzeszowie jest już ponad 13k za metr surowego? Ty, to nie wiem, czego w Poznaniu jest w sumie tak tanio.
Nie, akurat, dobra, ale akurat Poznań jest tani.
No Rzeszów to jest Las Vegas.
Na przykład porównaj sobie Poznań do Wrocławia.
No nie, no to w ogóle inna liga, nie?
Ile dajesz za metr, rzeźnik?
No ale ja wykończone, nie?
No.
Ja zdałem z metra 11 900. A wykończenie tak musisz liczyć średnio pewnie koło trójki, nie? Jak na przykład byś kupił surowe mieszkanie, na przykład, nie wiem, 50 metrów.
No wyobraź sobie, że na Polance chcą 27 tysięcy za metr. W samym centrum obok Gruchy.
Ale w bloku?
Apartament, na apartamenty, no.
Apartament.
27 tysięcy za metr.
Ja pierdolę. Ciekawe ile... Czy, nie, tu bym chyba teraz sprzedał drożej to mieszkanie. Ale może nie wiem, z ile? Z klocka, z półtorej? Nie, koło 13 tysięcy raczej bym tu sprzedał wykończone.
To sprzedaj mi za 13 koła.
<laughs> Ale człowieku, z metra!
Z metra to jesteś cięty, bym ci kurwa bloka zajebał, jakbyś klocka zjeżdżał.
<laughs> Ej, miałem to samo powiedzieć, miałem to samo powiedzieć. Zamknij pizdę, jak ty jeździsz do Harley'a Davidsona, chłopie. <laughs>
<laughs>
No.
Na sprzedaż Poznań. Dajmy sobie więcej filtrów. Rok budowy 2023.
No i kurwa witam konsumenta! Dawaj dom!
Ale Junikowo daleko gdzieś jest. Gdzie jest Junikowo, Patryk?
Nie wiem.
<laughs>
Nie pamiętam.
On tak ciężko mu się zrobiło, myślałem, że on nie wie, jak wytłumaczyć, tak, kurwa, nie wiem.
Nie wiem, jak wytłumaczyć, tak mi się to Unikoszy, kurwa,
No.
Unique Fight Club? To jest na Unikowie?
Ta, no.
A.
O.
To se uważaj, kurwa.
Jak ja tam chłopie mam znajomych.
Ty ma.
Jak mi Radek Paczuski chłopie na fejmie cześć powiedział.
Ej, zjadłbym, kurwa, jabłecznik, nie? A jest różnica między szarlotką a jabłecznikiem?
A tamten teraz trenuje. Hmm?
Jest różnica między szarlotką a jabłecznikiem?
Tak.
Tak.
Szarlotka jest z szarlotki, a jabłecznik z jabłek.
Tak. Nie, szarlotka jest szarlotek, taki inny rodzaj jabłka, a jabłecznik jest z jabłka, taki jest.
Jaki kurwa szarlotek?
No jest takie ten.
A jest, bez kitu, prawda.
Jest takie jabłko.
Ty jesteś kurwa z Antonówki, debilu.
A hot dog jest z ciepłego psa, kurwa.
Ty kurwa.
Ty wpierdalasz papierówki, szmato.
<laughs> Ta. Lecimy ratować ziemię, jesteśmy... Widzowie, napiszcie...
To dawaj Mario Bros.
Widzowie, napiszcie mi jakiś tekst, jakbym mógł Kubie pocisnąć. Mnie trochę zwyzywał. Z jakimś jabłkiem, coś z jabłkiem, widzowie, musicie wymyślić. Ty zamknij ryj, kurwa, ogryzku jebany. Haha! Widziałeś?